Spotykamy różnych ludzi, ale chyba wydaje się, że łączy ich jedno, to znaczy chcą tutaj być i chcą mówić o Polsce. Czy długo trzeba było namawiać córki, żeby tutaj przyjechały?
Nie, no właśnie odkąd pamiętam, chodzimy tutaj raz na Powązki, raz na Dmowskie, Rondo Dmowskiego. Co roku jesteśmy na Powązkach dzień przed, ponieważ dzieci oddają hołd swojej rodzinie. Ich pradziadek walczył w Powstaniu Warszawskim w Szarych Szeregach i ciocia zmarła 5, przepraszam, sierpnia, zamordowana została jako 15-letnia pielęgniarka na Woli. No więc to jest taka rzecz, którą one pamiętają i co roku chodzimy już bez żadnego oporu i zawsze im mówię, pamiętajcie, żeby wracać co roku, pokazać swoim dzieciom i dzieciom swoich dzieci.
A skąd przyjeżdżacie?
My jesteśmy z Warszawy, ja jestem właśnie urodzonym Anglikiem, ale od 15 lat mieszkam w Warszawie. Więc dzieci są z Polski.
Czyli dzieci z Polski, czyli rodzina żony, rozumiem, tak?
Żony z Polski, to są moje dzieci oczywiście, więc to są anglo-polskie dzieci. Ja mam polskie obywatelstwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nadał mi 5 lat temu.
A kiedy pan zdecydował się, żeby przyjechać do Polski, to było dla pana trudne?
Początki w Polsce były bardzo trudne, nie ukrywam, bo nie mówiłem po polsku. Nie miałem żadnych właśnie kontaktów i musiałem jakoś, po polsku się mówi, kombinować, nie? Więc kombinowałem, nauczyłem się polskiego, poznałem żonę, dzieci oczywiście również później. Mam fantastyczne właśnie teściów, dziadek jest z nami dzisiaj i w międzyczasie odkryłem polską historię, polską kulturę i byłem zakochany w tej polskiej gościnności oraz właśnie jako Brytyjczyk dla mnie to było niesamowite odkrycie, że odkryłem właśnie tą polską perspektywę II wojny światowej, co jest dla zwykłych Brytyjczyków w ogóle nieznana. Nikt nie ma pojęcia o Powstaniu Warszawskim, często jest mylony z powstaniem warszawskim getcie rok wcześniej, w kwietniu 1943 roku, więc poziom tej wiedzy jest bardzo, bardzo niski w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i we wszystkich zachodnich krajach, dlatego jest nam bardzo ważne i powinno być obowiązek dla wszystkich polskich obywateli, żeby rozszerzyć wiedzę, informacje, indywidualne wspomnienie historii polskich powstańców i wszystkich służących właśnie w Armii Krajowej.
A co pana ujęło w tej polskiej historii? Historia Wielkiej Brytanii też jest pełna zakrętów i takich dramatycznych momentów. A co w tej polskiej pana pociąga?
No, dla mnie to było niesamowite, jak poznałem babcię moją byłej dziewczyny i zapytałem ją dosyć głupie, może proste pytanie, kogo najbardziej nienawidziłeś, Sowietów czy nazistów? A ona powiedziała Sowietów. A dla mnie jako Brytyjczyk, z brytyjskiego punktu widzenia nie ma nic gorszego niż nazi. To jest najgorsza rzecz na świecie. Więc to było dla mnie odkrycie i zaskakujące i od tego momentu już postanowiłem sobie, że chcę właśnie poznać tą polską perspektywę, co jest kompletnie inne, jest tragiczne, ale jednocześnie jest inspirujące, bo to, co się stało właśnie w warszawskich ulicach, to dla mnie jest najlepszy przykład, jak człowiek może odzyskać swoją wolność, walczyć, nie podawać się za idee, za ideały. I dla mnie właśnie ten przykład Polaków służących, walczących w Powstaniu Warszawskim jest niesamowity, inspirujący na dziś, Żeby dać siebie więcej, żeby starać się, żeby służyć innym, służyć narodu, pomagać innym nawzajem.
A ostatnie już pytanie, a pana zdaniem, co powinniśmy zrobić jako naród, żeby ta nasza historia dotarła szerzej w świat?
Niech każdy oglądający teraz wie, że jest więcej książek na temat wyzwolenia Paryżu, kilkaset, a na temat Powstania Warszawskiego właśnie kilkanaście w języku angielskim. Jest tak mało wiedzy, tak mało informacji, tak mało filmów, więc niech każdy influencer, młody człowiek, nastolatka czy nastolatek produkować jak najwięcej materiału, żeby te przykłady tych bohaterów nigdy nie zostały zapomniane.
No to drodzy influencerzy, bierzemy teraz telefony w dłoń, bo tym się to teraz robi. Opowiadam tę historię, zwłaszcza że to, co tu można zobaczyć, naprawdę jest porywające. Bardzo dziękuję. Dziękujemy także panu za rolę dziadka, jaką pan pięknie pełni. Tutaj właśnie widzimy dzieciaczki.
A propos nieznajomości historii powstania w Anglii, Paddy pisze książkę, więc pewnie dotrze to na wyspach do ludzi.
Tak, piszę książkę na temat Polski, jaki znak mój jak Brytyjczyk został Polakiem, oraz kolejna książka będzie na temat Powstania Warszawskiego. Więc.